Cześć, siemanko, z tej strony Dawid, czyli Clever. Witam Was w 11. odcinku polskiego kursu Java. A w dzisiejszym odcinku, krótkim bo krótkim, ale mimo wszystko, postaram się Wam przybliżyć tematykę metod i pól statycznych. Co to jest? Metod statycznych możemy użyć. Jest to bardzo wygodne narzędzie. Możemy go użyć w momencie, w którym potrzebujemy skorzystać z jakiejś metody klasy, nie tworząc jej obiektu. Ostatnio Wam pokazałem taką małą, małą ciekawostkę związaną ze słówkiem super. Jednakże słówko super odnosi się do dziedziczenia. W tym odcinku pokażę Wam przykład, w którym nie zastosujemy dziedziczenia. Po prostu skorzystamy z narzędzi, które dostarcza jakaś klasa, nie tworząc jej obiektu. No dobrze, teraz troszeczkę mogłem to pogmatwać. Przejdźmy do przykładu, mam nadzieję, że Wam to lepiej zobrazuje. Mamy naszą standardową klasę Hello World. Tradycyjnie usuwamy naszego Hello Worlda i stwórzmy sobie klasę, która będzie odpowiadała za obliczenia matematyczne. Nazwijmy ją po prostu może klasa matematyka. Otwieramy sobie nawiasy klamrowe. W tej klasie na razie nie utworzymy żadnych pól. Będzie za to jedna metoda, albo może nawet i dwie, które będą odpowiadały za mnożenie i dzielenie. Niech to będzie int mnożenie, int liczba 1, int liczba 2 jako argumenty naszej metody. A w ciele zrobimy sobie returna, który będzie mnożył liczbę 1 i liczbę 2 i będzie ją zwracał. Funkcja bardzo prosta. Zastanówmy się teraz, jak możemy z niej skorzystać w naszej klasie main. Nie możemy sobie po prostu wpisać mnożenia, ponieważ nasz kompilator tego nie widzi. W jaki sposób skorzystamy na ten moment z naszej metody? Po prostu musimy utworzyć obiekt. Matematyka m1 równa się new matematyka. No dobrze, dopiero za pomocą naszego obiektu możemy wykonać sobie mnożenie. Niech to będzie powiedzmy 4 i 7. I dajmy to do system outa.
Println. To sobie wrzucimy do naszego println. Sprawdźmy w tym momencie, jak to wygląda. Jak łatwo się można domyśleć, mnożenie w tym momencie zadziałało. No dobrze, ale nie chcemy tworzyć obiektu, a więc w jaki sposób skorzystać sobie z metody mnożenia, nie tworząc tego obiektu? Jak już wspominałem, możemy skorzystać z metody statycznej. A w jaki sposób ją zrobić? Zwyczajnie przed rodzajem naszej funkcji wpisujemy sobie słówko static. Żadnych błędów nam nie wyrzuciło, nie miało gdzie. I w tym momencie, chcąc korzystać z naszej funkcji, ponownie sobie wrzucimy system outa, a w środku następującą konstrukcję. Nazwa klasy, czyli matematyka, i po kropce mnożenie i dajmy powiedzmy sobie 7 i 9. Nie wyrzuciło nam żadnego błędu. Sprawdźmy działanie. I elegancko nam wymnożyło. Nie utworzyliśmy żadnego obiektu. Statycznie użyliśmy metody mnożenie, odwołując się do niej z klasy main. Dla jeszcze jednego takiego krótkiego przykładu utworzę jeszcze jedną metodę. Niech to będzie double dzielenie. I tutaj będą argumenty, tak samo liczba 1, liczba 2. Tworzymy sobie ciało naszej metody. Ojciu, tutaj zauważyłem mały błąd. Zwracamy sobie efekt dzielenia. Liczba 1 przez liczba 2. Elegancko. I tak samo, jeszcze raz wytłumaczę, nie możemy skorzystać z naszej aktualnej metody dzielenia, nie tworząc obiektu. Nie możemy po prostu sobie zrobić, nie możemy się odwołać do naszej metody dzielenia, ponieważ ona jest zwykła i nie jest statyczna. Żeby skorzystać z tej metody, musimy w tym momencie utworzyć obiekt tej klasy. No dobrze, no ale to ponownie wrzucimy sobie słówko static i w tym momencie magicznie po kropce mamy dostęp do naszej metody dzielenia. Niech to będzie 75,5 przez 6. Sprawdźmy, co nam zwróci kompilator.
12, 5, 8, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. No dobrze. Mam nadzieję, że w tym momencie troszeczkę Wam rozjaśniłem, czym jest metoda statyczna. Jeszcze zwrócę się w kierunku tematyki pola statycznego, ponieważ idea jest dokładnie taka sama. Nie musimy za każdym razem w każdej klasie tworzyć, powiedzmy, jednej zmiennej, z której musimy za każdym razem korzystać z jedną wartością. Wystarczy, że idąc tym samym tropem, jak tworzymy metody statyczne, możemy utworzyć sobie zmienną statyczną, do której tak samo odwołamy się bez potrzeby tworzenia kolejnego obiektu naszej klasy. Jak ona wygląda? No, identycznie niemal jak nasze metody. Wpisujemy sobie słówko static. Niech to będzie float i nazwijmy ją, niech będzie nawet pi. I przypiszemy jej wartość 3,14. I co nam zwrócił w tym momencie kompilator? To jest potrzebny double, tak? Tutaj. No dobrze, niech będzie double, nie? Żeby się nie pruł. W tym momencie mamy zadeklarowaną zmienną statyczną i bez konieczności tworzenia obiektu możemy się do niej odwołać. Policzmy sobie na przykład, w klasie main utworzymy sobie metodę, która będzie liczyła pole koła. Void pole koła int r niech będzie. I sobie wyświetlmy to system out print line i policzymy sobie na przykład, niech to będzie jeszcze pole koła wynosi dwukropek i policzmy sobie matematyka kropka pi razy i tutaj powiedzmy w nawiasie r razy r. Mam nadzieję, że moje wątłe zdolności matematyczne w tym momencie mnie nie zawiodły. Taki jest wzór, pi r kwadrat. No dobrze, no to odwołajmy się do tego. Niech to będzie pole koła. I cóż się dzieje? Nie mogę się odwołać do tej metody. A dlaczego? Ponieważ nie jest statyczna. Wpisując sobie ponownie static przed nazwę naszej metody, w tym momencie mogę się swobodnie do niej odwołać. Pole koła podajemy sobie na przykład 5.
Cóż nam powiesz, kompilatorze? Tutaj nam się wyświetliło 78,5, czyli elegancko 25 razy 3 i 14. No a mi się wydaje, że nie, komputer nas chyba nie okłamuje w tym momencie. Mam nadzieję, że choć odrobinę rozjaśniłem teraz tematykę tego, czym jest pole i metoda statyczna. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę. Zapraszam Was do subskrypcji, do komentowania, oceniania. Zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco i do następnych odcinków. Trzymajcie się i niech moc obliczeniowa będzie z Wami.